Zastanawiam się, Monia, jak poinformowałaś Chrisa o tym, że zostanie ojcem? Bo wiem, że to jest taki wyjątkowy moment. Czy jak, jak...
Pamiętasz? Bo ja pamiętam.
Ja pamiętam.
<laughs>
<laughs>
<laughs> E, to znaczy to mm, e, Chris w sumie zaproponował, żebym zrobiła ten test, bo
Tak.
Czyli razem robiliście test ciążowy.
tak, razem,
Tak.
Mhm.
razem. E, no i
To znaczy ja zaproponowałem i totalnie zapomniałem o tym i był wieczór jeden i słyszę taki szczęśliwy płacz. Szczęśliwy, wiedziałem,
tak, tak, tak.
Tak?
tak, tak, tak.
Zaczęłam płakać w łazience, Chris szybko przyszedł.
E, ja już wiedziałem, po prostu ja się nie zszokowałem, jak ona mi to powiedziała, to ja mówię super.
Mhm.
<laughs>
Tak.
Chris wiedział pierwszy?
E, nie, nie, Chris, Chris wiedział e, drugi. E, jak zobaczyłam jego reakcję, byłam po prostu byłam w szoku, bo nie sądziłam, że będzie faktycznie aż tak szczęśliwy.
Mhm.
Znaczy ja byłem bardzo szczęśliwy, ja czułem, że to już jest moje, moja chwila. E, byłem, nie wiem, po prostu miałem przeczucie, że to się niedużo, niedługo wydarzy.
Mhm.
E, no i się wydarzyło. Ja byłem przeszczęśliwy, jestem gotowy na to. E, mam już dwadzieścia osiem lat, także ja chcę tego. Chcę tego.
Mhm.
I znalazłem teraz idealną kobietę, z którą, z którą będę. Także super. Powiedzieliśmy sobie, że zrobimy test dla pewności. E, drugi z rana.
Mhm.
No i potwierdził nam, także
Tak.
Mhm.
mega.
Ale czy Chris był pierwszą osobą, do której przyszłaś, czy może telefon do przyjaciółki albo mamy?
Nie, nie, Chris był pierwszy.
Mhm.
Chris był pierwszy na pewno, e, później, e, później powiedziałam dopiero mamie, po, jak się spotkałyśmy, bo niestety moja mama mieszka e, w za Poznaniem, także nie chciałam jej też mówić przez telefon i powiedziałam jej dopiero po dwóch tygodniach.
Mhm. Mhm.